Kiedy ponad 70 lat temu budowano ten stadion, on na pewno był za duży, za drogi i w ogóle trzeba powiedzieć jedno, po prostu był wspaniały. A był wspaniały przez to, że na tej murawie, tu przy Roosevelta, grali wspaniali zawodnicy. Tu mieliśmy okazję podziwiać wspaniałe mecze. W związku z powyższym dziś stajemy znowu w takim momencie, kiedy budujemy wspaniałą infrastrukturę, ale po to, żeby uczestniczyć w wyjątkowych wydarzeniach.
Salwa! Na wiwat Górnika!
Grodu Zabrzeńskiego na wiwat Górnika Zabrze.
Szanowni Państwo, ogromnie się cieszę, że dziś możemy rozpocząć tą budowę, a więc rozpoczynajmy.
Brawa jak najbardziej zasłużone. Myślę, że operator tej koparki jest zadowolony, wyjątkowo zadowolony z akurat tego elementu swojej pracy. O wiele bardziej czekamy na budowę nowego stadionu, ale wiadomo, że aby coś powstało, najpierw coś należy rozebrać.
Mamy ten dzień, w którym wstrzymujemy oddech i przekazujemy inicjatywę w ręce Mostostal, Polimex Mostostal, w ręce pana prezesa Jaskoły. Panie prezesie, życzę sukcesu i trzymam kciuki.
Jestem przekonany, że współpraca w procesie realizacyjnym między wszystkimi tymi osobami, instytucjami, pani prezydent i osobiście, i firmą wykonawczą, i podwykonawcami będzie tak samo dobra. Bo to jest warunek powodzenia. Z naszej strony deklarujemy, że zrobimy wszystko, żeby i w terminie, i o najwyższej jakości ten stadion zrealizować. Zespół, który rozpoczyna budowę, przechodzi wprost z Piasta Gliwice, bo go skończył de facto, także doświadczony, młody, sprawny. Będzie dobrze. Wszystkiego dobrego.
Ten nowy rozdział tej księgi pod tytułem Stadion w Zabrzu zapisze się złotymi zgłoskami opisującymi kolejne wspaniałe wydarzenia dla naszych fantastycznych kibiców, dla miasta i dla klubu.
Na koniec mogę tylko powiedzieć, buduj się stadionie szczęśliwie i w terminie.
Panie Boże, pobłogosław ten stadion, ludzi tutaj, którzy będą pracować, akt erekcyjny, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Pani Żaneta ze spółki Stadion Zabrze, która trzyma akt erekcyjny, przekaże go w tym momencie firmie ochroniarskiej. Jest to symboliczny akt, który tak naprawdę będzie komunikatem dla kolejnych pokoleń Zabrzan. On trafi w fundamenty stadionu. On to za każdym razem jest informacją dla przyszłych pokoleń, informacją o tym, co działo się dzisiaj. Uczestniczymy w ważnym wydarzeniu, historycznym wydarzeniu 14 września 2011 roku.